Cześć, z tej strony sirek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku druga część oceniania budowli fanów. Ja chciałem powiedzieć oczywiście, że ja tutaj oceniam tak, no, niektóre budowle mogą na przykład ocenić na 8 na 10, a będą piękne i sam bym lepiej nie zbudował, ale to jest tylko moja opinia, bo ja swoje budowle bym ocenił maksymalnie na 5 na 10, a tak zazwyczaj 3-4 na 10, więc to jest bardzo malutko. Ale subskrypcję kanału, bo do końca tego roku lecimy po 100 subskrypcji. Zapraszam do oglądania. No a pierwszy ogień tutaj wybiło takie bardzo ładne królestwo, zamek, nie wiem. Napiszcie w komentarzu, co to jest. Trochę też to przypomina Biały Dom. Nieważne, po prostu jest taka ta budowla przypominająca królestwo. Jest tutaj bardzo dużo ludzi. Raz, dwa, nie no, nie będę liczyła, ale myślę, że z 1000, tak z 500 figurek może tutaj być. Może trochę mniej. Ale bardzo ładna ta budowla i jest to tak dopracowane, że daje to 10 na 10 na 10, bo podoba mi się bardzo. Lecimy do drugiej budowli. Druga budowla to jest takie miasteczko. Bardzo ładne, co mogę jeszcze powiedzieć. Tutaj ten środek, jakby taki można powiedzieć rondo trochę, ale taki park też, bo przyjeżdża. No dobra, po prostu taki park. Bardzo ładne. Trochę mi się bardziej tamto podobało, dlatego daję 9 na 10. I ostatnia budowla to jest ta budowla, jak widać tutaj to jest na wystawie Lego. I chyba to, nie wiem, to jest na pewno na wystawie Lego, albo nie, nie wiem, nieważne. Ale to już na pewno widać, że to jest na wystawie Lego. I to jest bardzo, bardzo ładne. Trochę przypomina, nie wiem czemu mi Lego Ninjago mówi, tak jeszcze nie jest to. Na tym tutaj można zobaczyć statki i wiele takich budynków. I tutaj figurki też można zobaczyć, ale najbardziej się rzuca w oczy właśnie te budynki i statki. I oczywiście też morze. Jest to bardzo ładnie zbudowane. Oceniam to 10 na 10, więc naprawdę fajnie. Ale jakoś bardziej mi się podobało to, tylko jak już muszę ocenić, to to. Ja już bardzo dziękuję za oglądanie tego filmiku, subskrybujcie kanał, bo lecimy do końca tego roku po 100 subskrypcji. Trzymajcie się. Cześć.